A więc... Dobra. A myślę, że tak będzie git. Hej, witajcie! Z tej strony ja, Fabian, a dzisiaj witam was w nowej serii, a raczej w sumie pierwszej na, tej kana- na tym kanale. W zależności co wejdzie pierwsze, Resident Evil pięć czy ta gra The Hex. The Hex to jest gra o różnych wymiarach growych, czyli innych uniwersach. Tyle wiem. Zobaczyłem na Steamie grę, zwiastun i okazyjna cena i powiem wam, że bardzo fajnie się to zapowiada, więc zacznijmy. Ale zanim może, ja bym chciał jednak głośność. Dobra, zaczynamy. Oto tą historię. O! Powiem tak, już na start bardzo fajna grafika. Dobra. Ruszamy, możemy ruszać staruszkiem z tego co widzimy. Ktoś dzwoni. O! Dobra. Halo? Co? Wolniej? Mówisz, że jeden z moich gości planuje morderstwo? Ale który? Halo? Hmm. Hej! Słuchajcie. Właśnie odebrałem niepokojący telefon. Ktoś w tym pokoju planuje teraz morderstwo. Dotrę do sedna tej sprawy. Ty, yy, Weasel Kid, chodź tu, porozmawiajmy. Wow! Yy, jestem teraz tym Weasel... Weasel Kid? Jak on się tam... Ej, dobra, ta gra... <laughs> Ej, ta gra ma dobrą grafikę i już się podoba mi to. No, jest dobrze. Dobra, yy, no, dobra, co? Co jest, dziadku? Słuchaj, młody, tak między nami tylko tobie tutaj ufam. Chcę, żebyś porozmawiał z y, kimś tam. Aha, y, da się jakby... Może wolniej?
Szybkość dialogów, ty! Ej, a dobra. <laughs> Nie, nie, nie. Chcę tak. Dobra. I teraz... Dobra. Nie, jeszcze... O. Dobra. Muszę jeszcze porozmawiać z... To idź. Dobra. <laughs> Teraz idealnie, bo ja szybko nie czytam. Wow. Co jak co, ale... Grafika i to, co się tu dzieje już, jest dobre. Patrzcie na to. Mój kursor od myszki się odbija w tym lustrze. Wow. Dobra, yy, czyli tak, musimy porozmawiać z każdym z ludzi tutaj. No dobra, no to rozmawiam. Czyli znowu się spotykamy. Wyglądasz cicho. Nie powinniśmy się znać. Yy, racja. Jestem Lazarus młody. Jestem gwiezdnym komandosem. Czy to jest... Poczekajcie, bo od razu mówię. Zwiastun i to wszystko pokazywało, że to, to jest jakby gra o różnych grach, czyli każda postać jest tu przedstawicielem innej gry. Czy to jest... On mówi, że jest gwiezdnym kimś tam, czyli czy to jest inspirowane tak trochę Star Warsem? Nie wiem. On wygląda na mordercę w sumie. Hej, dziwaku, planujesz morderstwo? Morderstwo? Jasne. Czyli się przyznałeś. Ten stary szczur kiedyś ich dorwał. Co? Um, on jest zbyt... Jakby to powiedzieć, on jest zbyt dziwny. On chyba nie dokonałby morderstwa. A może ty? Jaka jest twoja historia, stary? Jesteś z symulatora chodzenia, czy co? Praktycznie nie masz tekstur, koleś. <laughs> Wiecie, co mi to przypomina? To mi przypomina tą taką postać, jak macie Mortal Kombat czy coś, to jest zawsze ta postać ze znakiem zapytania i oni ci wybierają losową postać, no.
Może to jest Street Fighter, nie wiem. Dobra, ty mi przypominasz, to jest R P G, sto procent, to jest jakiś R P G. No widać, że to jest jakiś R P G, co nie? A ty to niby kto? Jestem wysokiej rangi czarodziejką, dzieciaku. Pilnuj się. Aha, no dobra. Yy, to, to jest Street Fighter, na pewno. Widać, że typ... No, może on jest mordercą przy okazji. Wyglądasz, jakbyś mógł kogoś zabić. Co knujesz? Uważaj, co mówisz, młody. Jestem z, z gry kulinarnej? Ty jesteś z gry kulinarnej? Nie, to jest jakiś żart na pewno. O, mogę podno... Jo, ja mogę podnosić... Pan Szrut? Co, co, co to robi tutaj? Kim jest pan Szrut? Ale dobra, poczekajcie. Wow, co się tu dzieje? Mówię wam, kolejne odcinki będą się pojawiać. Zostawiajcie lajki, właśnie, zapomniałem. Zostawcie lajka, subskrypcję, dzwonek. Napiszcie coś w komentarzu. A my idziemy do niego, bo okazuje się, że chyba nikt na ten moment nie jest mordercą. Więc czy ktoś coś powiedział? No, stary, to była strata. Nie wydaje mi się. Przyznaj, przynajmniej teraz się nie poznaliście. Chcę, żebyś poszedł na górę za pierwszymi drzwiami na drugim piętrze. Jest bardzo ważny klucz. Och, prawie zapomniałem. Uruchomić windę. Pozwól tylko... Okej. Dzięki. Powinno wystarczyć. Przynieś mi ten klucz. Okej, mamy już zadanie. Jak w każdej grze, grze, teraz w lewym górnym rogu powinno być napisane nowe zadanie. Dobra, lecimy. A więc pytanie numer jeden, gdzie jest winda? Bo tego mi nie powiedział. No dobra. Yy, o, i tam gdzie patrzę, moja postać, jakby kursor, moja postać patrzy tam, gdzie jest kursor, a tu są jakieś deski. Aha. Co to mamy? Soda. dwa pięćdziesiąt. Czy mogę znaleźć... Nie wiem, jakbym poszperał. O, mogę ułożyć! Pana to. Co to jest?
Dobra, nie. Bierzemy jedną butlę, dobra? Bierzemy jedną butlę. O! Pieniądz. Mogę? Okej, dobra, dobra. Kurde, jest. Dobra gra. Już mi się podoba, serio. Już mi się podoba. Dobra, nie gra muzyka. Lecimy. O, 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 o! Ja tam widzę coś. Yy, daj mi. Idziemy włożyć. Dobra, co się tu dzieje? To, do, to jest dopiero początek gry, a my już znajdujemy jakieś monety. No, dzieje się. Dobra. Tego kielona zosta... O! Dobra, ludzie, ja muszę iść. Ja chcę się dowiedzieć, co jest tam. Może ta soda da mi jakieś moce? Kto wie? Nie wiem. Ale idźmy, bo tu nie było po tej stronie windy. A może musimy zdobyć monety, żeby tą windę odblokować. Tu jest kuchnia. A, tu jest winda. Dobra. O! Jadę w dół. A ja nie miałem jechać do góry? Ym, ja pojadę do góry, bo tu nic nie widać. Yy, dobra. Tam nic w ogóle nie widać było, więc trochę czułbym się jak w horrorze. Dlatego lepiej idźmy tam, gdzie nam mówią. Okej. O, lampka za dużo nie daje. Kucharz Bryce. Czy to nie był ten typ, który wygląda na, no, Street Fightera, a mówił, że jest kucharzem? Zobacz. A, nie mogę wejść. No dobra. O, czekaj. Tu mogę wejść. Okej. Nie, nie. Co to było? Nie wiem, czy tu powinienem wchodzić. O Boże. Czy to krew? A, klucz. Przyniosę go staremu barmanowi. No, o, i mamy pieniądz. Dobra. Mm, czyli teraz tu. Co to jest? Łapka w dół? Ej, jak na Steamie łapka w dół, po prostu. Eee... A. Super Weasel Kid, stare dobre czasy.
Ehm... Co? <laughs> Bo, czy, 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 czy ja muszę analizę zrobić. Co się tu stało właśnie? Bo, czy my mamy jakieś flashbacki teraz? Chyba tak. Gdzie ja mam iść? E... O! Mogę skakać. Przypomina mi to Mario. Czy ja jestem postacią z gry Mario? E... Super Weasel Kid. Rety, jak urosłeś. Cześć, panie Shrud. Cześć. Cóż, nie przedłużając. Witaj w wielkiej przygodzie. Możesz biegać, skakać i możesz nawet szybować wśród chmur. Wszyscy się cieszymy, że tu jesteś. O, dzięki, panie Shrud. Będę cię obserwował, dzieciaku. Ehm... Ludzie, zaczyna mi się to podobać. Oj, to będzie, to będzie po prostu burza mózgów. To, co tu się będzie działo, już, już mi się to podoba. Czy my gramy w Mario? Jak ma sko- A, tym się skakało. Okej. Okay. Wow! Przebijam... Wow. E... <laughs> Kurde, co tu się dzieje? Dobra, jak mam skoczyć? A, no tak. Dwa, ale co? A, patrzcie na to, jest jeden skok i mamy trzy skoki takie, dobra. No dobra, skoczmy tu. Okej, tam coś jest. Dobra. Nic tu nie ma? Dobra. Ej! Co jest? A, <laughs> ej, to ja nie mogę zginąć? <laughs> Aha. Ej, jakby co, nie było żadnego trybu ten, ja nie wybrałem żadnej easy, tam nic nie było. Widzieliście sami nawet. No nie było czegoś takiego jak poziom trudności. Żeby nie było, ja nie włączyłem nieśmiertelności. Co ty robisz? Ty, zginąć nie mogę.
Co jest? Wykończysz mnie, dzieciaku. Trzymaj się z daleka od kolców. Przepraszam, pani Śród. Oj, nie potrafię się na ciebie złościć. Aha, pan Śród nam pomaga. Aha. <laughs> No mówię, to jest... No teraz to już jest pewne, to jest Mario. Witam w pierwszym odcinku z Mario. Witam was w dwa tysiące czternastym roku. Dzisiaj poskaczemy sobie. Mm, o, tu Mario, patrzcie na to. Pyk, tutaj grzybki możemy zabijać. Co tu mamy? O! Pyk. Kim ty jesteś? Hejka, kim jesteś? Och, młody łasica, przerwałeś moje roz... Co? Przepraszam. Nie obawiaj się. Jesteś najmniejszym z moich nieszczęść. Moja nieograniczona wiedza zamurowana tu na założ... żałosne zadania. Zadanie? Tak, młody łasica. Za monety. Przynieś mi ich pięćdziesiąt, a wyjawię ci sekret. Masz teraz czterdzieści monet. Okej, dziesięć monet i mi wyjawi sekret. Dobra. To pierwsze, co chcę się dowiedzieć, co się tu od Janie Pawla. Eee, to po pierwsze, chcę się dowiedzieć. Dobra, mamy równo pięćdziesiąt. Powiedz mi, lustereczko, a raczej dziwny kocie latający. Cześć, mam monety. Młody łasica, zdradzę ci więc moją tajemnicę. Źródło prawdziwego szczęścia znajduje się... Nie, nie, nie mogę. Co? Nie mogę zwyczajnie wydawać bzdur w, wygadywać bzdur w ramach nagrody, jak miałem robić. Oto prawdziwy sekret. Ta gra została zbudowana na prochach innej. Niestety powiedziałam za wiele.
E, czyli ta gra została stworzona na prochach innej gry? No widzę! Gramy w Mario! <laughs> To się nie dziwię. Dobra. O! Ty, bo nie wiem, czy pan Szrut mi pomoże w walce z tymi dziwnymi. Ja nie mogę, co to jest? O! Pyk. Panie Szrut? A, no dobra. Pan Szrut gdzieś to ma. O! I lecimy dalej. Ej, ej. No. Co jest? Czekaj. Jeszcze tylko jedna rada. Wiem, że ci przeszkadzam. Jesteś specjalny, dzieciaku, ale nie pozwól, żeby to uderzyło ci do głowy. Okej? Czyli co, moja postać jest egoistą? Nie, spokojnie. Panie Szrut. Najlepszy gracz nim steruje, więc wiesz, gram tyle, że... Co? <laughs> Co tu się dzieje? Aha, komentarz z Steama. Retro Game L... Polecane. Godzinę temu. Łącznie godzinie. Godzinę ma. Nie ma lepszej platmo- platformówki niż Super Weasel Kid. Pierwsza część serii nie rozczarowuje. Kocham pana Szruda. Super. Idę dalej. Co? Ej, co się tu dzieje? Czy ta gra bierze... Czy ta gra bierze jakby moich znajomych ze Steama? Ej. Czysta dziecięca radość, granie w Super Weasel Kid jest jak bycie znowu dzieckiem. Ej, co się tu dzieje? Co? <laughs> Damian, co? Ty też w to grałeś? siedem godzin. Wow. Nie, nie wierzę, Damian. No, dziesięć na dziesięć. Przeżywam na nowo dzieciństwo. Ej, nie wiem, co się tu dzieje. Czy ta gra pobiera Jakby informacje... Czekaj, co? Dobra, nie wiem. Damian grał... Idź. Mój znajomy i <laughs> mój brat grali w tą grę. Okej, super. A! Znowu Super Weasel Kid. Pierwsza gra Lionela była najlepsza. Szkoda, że kolejna część nie równały się oryginałom Super Weasel Kid. Nie wnikam. Ja nie wnikam, dobra? O, czekaj, bo tam komentarz jest. Dobra. Gra tyle wybacza. W dobrym sensie. Komu potrzebny koniec gry? No właśnie, komu potrzebny koniec gry? Jak może... Wow, co jest? Wow! Aha, czy ja nawet zginąć od... Od potworów nie mogę. Dobra, ej, ludzie, serio, ja teraz... Stop, poczekajcie, przy okazji ściszę na chwilę dźwięk. Ta gra mi rozwaliła mózg. W tym momencie ta gra mi rozwaliła mózg. Przy okazji... Nie no, tak zostawię. <clears throat> Co się tutaj dzieje? <laughs> Co się tutaj dzieje? Nie mam pojęcia. Dobra, idziemy dalej, bo to się zapowiada dobrze. Uwielbiam grę, ale po co były monety? No jak po co? Żeby zrobić zadanie z kotem jakimś. Damian, znowu, co się tu dzieje? Kocham S W K. Zbieranie monet jest nagrodą samą w sobie? Nie, Dam- Damian by tak nigdy nie napisał. Coś mi tu nie gra. Coś mi tu nie gra. Ale jeśli grał, no to spoko, no. O, i mogę latać. Trzy słowa podnosi na duchu. Najlepsza część S W K. Nie wierzę, że to zrobił to dwunastolatek. Lion to geniusz. Dwunastolatek to stworzył? Co się tu dzieje? Nie wierzę. Wspaniałe przeżycie. Tylko parę chwil. Polecam. Szrut. Co się tu dzieje? Ja stąd idę. Nie, nie. Co się tu dzieje? Co się...
Ludzie, jakbyście mieli moją kamerkę w tym momencie, to ja jestem w szoku. Nie wiem, co się tu dzieje, kto to jest. Czemu ja z kolorowej gry teraz jestem w jakimś mroku? Czy ja się obudziłem już? Kim ty jesteś? Spójrz na siebie, biedny głupcze. Co? Zostać zastąpionym czymś tak przeciętnym. Kim jesteś? Powinieneś lepiej dbać o pana Shruda. Jest coraz starszy. Przestań mówić straszne rzeczy. Dobrze. Do zobaczenia. Jeszcze się przewróciłem. Proszę Państwa, w tym filmie zakończymy. Wow, nie wiem, co mam powiedzieć. Zostawcie lajka, subskrypcję, no i napiszcie hashtag Shroud, a ja przypnę serce. Do następnego. Wow, to będzie ciekawa seria.